Cześć, witam się z Wami dzisiaj z dość nietypowego miejsca, a mianowicie z jurty. Chodźcie, pokażę Wam, jak ona wygląda, bo miejsce jest naprawdę sztosiwo. E, zaraz wszystkiego się dowiecie, ale zaczynamy z grubej rury, bez owijania. Pokażę Wam, jak taka jurta wygląda w środku. E, co najważniejsze jest kuchnia, ale w sumie ta kuchnia nie jest tak ważna jak to jedzenie, które tutaj na nas czeka. Są maliny, są, e, jest tutaj winogron, gruszki, śliwki, pomidory. To wszystko jest ponoć lokalne, no i jest też placuszek. Zaraz zrobimy sobie kawę i będziemy testować ten placek. Jest tutaj też e, jadalnia, stół, krzesła. Co fajne, jest też kominek, także jak będzie nam zimno, może będziemy mogli sobie tutaj napalić. Patryk ma wprawę, wie jak się rozpala. Ja też wiem. Wiem, bo y, wychowałam się i żyłam i żyję na wsi. Także takie rzeczy to dla mnie pikuś. Y, co jest? Kanapa. Naprawdę świetna kanapa. Jest też łazienka w takiej jurcie. Jest tron, jest zlew. Małe, fajne. Niestety nie ma prysznica, także dwa dni na brudasa. Żartuję, jest prysznic. Wszystko jest. Nawet zmywarka tutaj jest. Dobra, chodźmy dalej. Jest tutaj sypialnia z widokiem na las, także tak jak już mówiłam wcześniej Patrykowi, jak nam się tutaj poszczęści, to rano obudzi nas sarna. Znaczy tak chcę, żeby tak było, ale pewnie tak nie będzie. No ale dobra, chodźcie dalej. Jest tutaj też prysznic. Duży prysznic, a tu jest światło. Duży prysznic, także będziemy się dzisiaj myć. No, będziemy się myć jak co dzień zresztą. Jest też zlew, no i ta kuchnia. Ale co najlepsze, yy, w sumie najlepsze rzeczy czekają na nas poza jurtą, czyli sauna, czyli gorąca kąpiel w wannie na zewnątrz. Bania chyba? W sumie nie wiem. Zaraz się dowiemy. Zaraz się wszystkiego dowiemy i będziemy wszystko testować. Także fajnie. <laughs> Teraz się uduszę. Tak zachłannie sobie ukroiłam tego placka, jest naprawdę spoko. Smaczny, taki właśnie wilgotny, ale wziąłem takiego solidnego gryza, że hej, otworzyłam lodówkę.
Po co?
Zobaczyć. <laughs> Zobaczyć, jak lodówka wygląda i czeka tu coś na nas. Na nas czeka, proszę Państwa, lokalny ser twarogowy, tłusty. Nie no, hit. Czeka na nas mięso. Co to jest? Polędwica wędzona. Wszystko lokalne. Albo coś takiego. Be- ale będzie testowanie. Mówię Wam. Czeka na nas jakaś pasta. Mm. Czeka na nas Konfitura wiśniowa. I czekaj, to jest chyba podpisane. A nie, chyba tylko konfitura. Yy, jogurt naturalny. Wszystko swojskie, wszystko świeże. Nie żadne z marketu. Mm. I to jest
Miód chyba.
chyba miodzik. Miodzio. Do tego jakaś taka chyba szynka albo coś takiego. Jak kocham, w ogóle kocham takie przetwory. My w domu, y, mama zawsze też y, kupuje u lokalnego rzeźnika takie różne rzeczy, więc ja uwielbiam, już się nie mogę doczekać, aż tego wszystkiego tutaj spróbuję. I tutaj jest kompocik, jakiś soczek. No i dwie wody.
To my tu będziemy chyba jeść cały czas.
No ja nie wiem, ja nie wiem, czy my nie wrócimy tutaj stąd pięć kilo ciężsi. Ale to co? Tak się żyje, proszę Państwa, na bogato. Trzeba jeść, żeby żyć. W ogóle ludzie jedzą, żeby żyć, a ja żyję, żeby jeść. Patryk też.
Ja też się z wami witam i ja zaczynam ten odcinek od zrobienia dla nas kawy. Jest godzina osiemnasta, w zasadzie trochę przed osiemnastą, ale jeszcze możemy się napić kawki. No możesz mnie pochwalić, że dobrą kawę zrobiłem.
Dobrą kawę zrobiłeś, ale nie tak dobrą jak ten placek. Naprawdę jest dobry.
Znajdujemy się, proszę Państwa, tuż obok Drawieńskiego Parku Narodowego. Tutaj, co ciekawe, przepływa rzeka Drawa i jakieś dwa lata temu mieliśmy okazję wybrać się tutaj na spływ kajakowy. Naprawdę fajna przygoda. Ja w ogóle gdzieś tutaj nawet słyszę jelenie. Jest chyba jakieś rykowisko w okolicy, no ale to też nie ma się co dziwić. Jesteśmy na terenie Parku Narodowego, jest tutaj bardzo dużo lasów. No i te jelenie sobie pewnie gdzieś tutaj żyją. Ja myślę, że pobyt tutaj w Daczy Puchacza warto połączyć sobie z takim spływem kajakowym, żeby po prostu poznać sobie tą okolicę lepiej. A co jeszcze warto zobaczyć w tej okolicy? Pokażemy Wam to wszystko w dalszej części odcinka, bo mamy tutaj kilka takich świetnych propozycji dla tych, którzy lubią przyrodę, lubią aktywny wypoczynek i ten nieaktywny też. A przechodząc powoli do wieczornych atrakcji, mamy tutaj wannę opalaną drewnem. Ja w tym momencie napełniam je wodą. Potem Milena rozpali tutaj, bo tu mamy takie, taki zbiorniczek, tam trzeba napalić i wtedy ogień będzie nam podgrzewał wodę, a my sobie tutaj będziemy siedzieć. A ja idę jeszcze na spacer, bo słyszę jelenie. Słyszę jelenie jak nic, że są bardzo blisko i może mi się je uda ustrzelić. Na aparat oczywiście.
W dzień tutaj jest ślicznie, ale zobaczcie, jak wieczorem jest mega klimatycznie. Ale porymowało mi się fajnie, zrymowało. Zobaczcie, tutaj Patryk teraz właśnie nam grzeje wodę, bo mamy zamiar się pluskać w tej wannie dzisiaj. Ona jest ogromna, więc trochę czasu nam potrzeba.
Na razie jest przykryta.
Tak, więc trochę trzeba, potrzeba czasu, żeby ta woda się nagrzała. Tutaj zobaczcie, jak to wszystko aż huczy. Tak się
Uczy. Nie wiem, ile dokładnie trzeba wcześniej rozpalić, ale jak już będziemy wiedzieć, po, ile, po jakim czasie będzie ciepła woda, no to wam napiszemy później, jak będziemy montować. O, troszkę się zaczęło kopcić. To sobie zakrywamy tą łyżkę, żeby tą wodę trochę zamieszać, żeby była, żeby była równomiernie ciepła.
łyżkę <laughs> równomiernie ciepła. Ale wody jest tutaj naprawdę, nie? Ogro-, ogromnie dużo. Może być ogromnie dużo wody.
No jest dużo. No, ale robi się ciepła, ci powiem, no.
No. Tak? O, ale będzie dupka moczona.
No bo się już chyba teraz ładnie się już chyba rozpaliło.
A posłuchajcie, jak to huczy w ogóle. No, pokaż. No, już posłuchaliście? Dajcie znać, czy słyszeliście.
Dobra, ja zakrywam.
Ale ty tutaj ładnie wyglądasz w tym świetle, z tym wiosłem. No, a tak wygląda ten nasz domek. Świetne miejsce. Tam są jeszcze dwa inne. Wszystko tutaj ładnie oświetlone. Jeszcze jest sauna, ale nie tylko sauna tutaj jest, także jutro Wam pokażemy więcej tych udogodnień i atrakcji, które tutaj na Was będą czekać, jeżeli się oczywiście zdecydujecie tutaj przyjechać. A my na ten moment możemy Wam powiedzieć, że warto tutaj przyjechać. A i pamiętajcie, że z naszym kodem Wiecznie Wolni otrzymujecie dziesięć procent zniżki na rezerwację, także warto korzystać. Woda nam się nagrzała, wlazłam do tej wanny i powiem Wam, że no fajnie, fajnie, woda jest cieplutka. W ogóle cały ten klimat, nie? Mega miejsce, naprawdę. Jeżeli nie macie co robić w weekend albo w ogóle w tygodniu, to wpadajcie, bo no miejsce naprawdę, nie można tak wychillować. W ogóle tutaj książka, niczego nie słychać dookoła. Ja nawet się boję z-, głośno mówić, bo mm, tutaj są jeszcze dwa domki i nie chcę po prostu robić hałasu, ale miejsce petarda, nie? I przy każdym właśnie, przy takiej, przy każdej, e, przy każdej jurcie znajduje się właśnie taka wanna, którą można sobie samemu przygotować. Nalewa się tu wody, podgrzewa się to. Mega. Taki można sobie rytuał zrobić.
A wiesz, co byłoby fajne?
Co?
Pomorsować i wtedy do ciepłej wody.
Tak, na pewno. Ja bym pomorsowała w takiej gorącej. Ale coś czuję, że można przedobrzyć z temperaturą, bo cały czas się ona podgrzewa. Także nie wiem, czy tam nie trzeba przytkać, żebym się nie ugotowała zaraz.
Już jest wystarczająco?
Nie jest taka przyjemna właśnie. Że nie jest gorąca, że się można ugotować, tylko jest taka cieplutka.
Aha, no i dobra.
Siemka, witamy się z Wami drugiego dnia przy śniadaniu. Mamy tutaj wszystko to, co nam tutaj zostawili w tym noclegu, także naprawdę wszystko wygląda fajnie, świeżo i ładnie pachnie. Tutaj mamy warzywa, mamy też szynki, sery, no i wszystkie przetwory w tych słoikach. Już się nie mogę doczekać, aż będziemy to jeść. Spało nam się bardzo dobrze. Teraz co mogę Wam powiedzieć? Rano wstałam, rozpaliłam nam w kominku, ale coś się nie chce palić. Chociaż i tak już jest ciepło, nie? Już się tak nagrzało, że jest ciepło. No i będziemy zaraz jeść. Także życzcie nam smacznego i tyle. Dopijamy kawę, jemy placka do końca i ruszamy w drogę. Dzisiaj pojedziemy sobie nad jezioro, na spacerek i trzymajcie kciuki, żeby deszcz nie padał, bo pogoda dzisiaj jest taka średnia.
Dotarliśmy już nad jezioro Ostrowiec, zostawiliśmy sobie samochód na parkingu i tutaj jest taka fajna ścieżka zorganizowana wokół jeziora, także zabieramy Was na spacer.
W parku można zobaczyć różne ptactwo, na przykład kormorany, perkos dwuczubny, łabędź niemy, bielik. Bielika chyba widzieliśmy wczoraj. Musimy to potwierdzić. Patryk go tam nakamerował, także będziemy sprawdzać. Okaże się, czy to był bielik, czy nie. Gągoła można tutaj też spotkać i tracz nurogęś. I tracza nurogęś. Takie ptactwo, proszę Państwa. My nie widzieliśmy nic. Prócz tego bielika, ale to wczoraj. Zapraszam, zapraszam wycieczka, zapraszam. A tutaj doszliśmy do takiego momentu, gdzie nie możemy wejść, bo jest znak stop, zakaz wstępu, ostoja ssaków drapieżnych, ochrona zagrożonych gatunków zwierząt. Czyli żyją tam wilki, rysie i inne łosie, dlatego nie możemy tam wchodzić. No, nie chcemy, żeby ktoś nas czasem przez przypadek zjadł.
Przygotowałem dla Was kilka ciekawostek na temat Drawieńskiego Parku Narodowego. Został on założony w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku, rozciąga się aż na jedenaście tysięcy hektarów i tutaj, co ciekawe, aż osiemdziesiąt Tej powierzchni to są lasy. Także jak ktoś lubi takie wędrówki po lasach, wokół jezior, to zdecydowanie myślę, że warto tutaj przyjechać. Na plus jest też to, że to jest jedno z takich najmniej turystycznych miejsc w Polsce. Co najważniejsze, nie spotkacie tutaj tłumów, także w spokoju można sobie pospacerować i wypocząć z dala od wielkich miast.
Me bystre oko z daleka wypatrzyło prawdziwka. Proszę bardzo, jaki ładny okaz. Aż chciałoby się go zerwać, zabrać do domu i zrobić z niego sos, ale nie można tego zrobić, bo pamiętajcie, że w parkach narodowych jest zakaz zbierania grzybów. Także on sobie ładnie tutaj zostaje, a my idziemy dalej. A tam jaki jest wielki, chodźcie, pokażę wam. Ja to jednak mam w genach grzyby. <laughs> Zobaczcie, jaki wielki, ale obżarty już przez jakieś zwierzę. Także z tego nic by nie było. Ale tamten zdrowy, ładny. A tutaj kolejny jakiś grzyb, to pewnie jakiś kozak albo coś w tym stylu. Nie znam się aż tak, ale wygląda na jadalnego.
Wracamy już do naszej jurty mongolskiej. Ścieżka, którą sobie teraz przeszliśmy dookoła jeziora, naprawdę świetna. Jeżeli będziecie kiedykolwiek w tej części Europy, chciałem powiedzieć Polski, to zdecydowanie Wam ją polecamy.
Polski.
I jeszcze jedna aktualizacja, zrezygnowaliśmy z zakupu kampera. Kupiliśmy sobie samochód i teraz będziemy podróżować samochodem po Polsce. Jeszcze nie wiem, gdzie pojedziemy w pierwszej kolejności. Rozważamy Tatry na południu.
Tak, a zrezygnowaliśmy z kampera, dlatego że po prostu wszystkie, które oglądaliśmy do tej pory, to totalna porażka. Pewnie mm, gdybyśmy nie mieli tej współpracy z Hymer Poznań, to byśmy coś kupili. Ale że podjęliśmy tą współpracę i zobaczyliśmy, jak wygląda taki faktycznie sprawny, nowy kamper, to po prostu już później nic nam się nie podobało. Także postanowiliśmy, że po prostu odkładamy więcej hajsu i kupujemy później kiedyś, może za rok, może za dwa, takiego kampera, wiecie, igła. No a teraz postanowiliśmy, że kupimy sobie suwa, więc y, mamy suwa, mamy Hyundai'a i sobie Hyundai'em jeździmy. Będziemy zwiedzać Polskę, później pojedziemy trochę w Europę, także też będzie fajnie. Uuu, jakie hopki. Tak tylko chcieliśmy Wam przekazać takiego newsa. Mówiłam o tym na Instagramie, na Facebooku, także jak ktoś nas śledzi, to na pewno o tym wie, a jak nas nie śledzi, to się właśnie teraz dowiedział.
Rozpalimy sobie ognisko, bo jest też tutaj miejsce do tego wyznaczone. Można zrobić albo grilla, albo ognisko. My dzisiaj zdecydujemy się na ognisko. Mamy kiełbaski kupione, to trzeba korzystać. No to proszę Państwa, możemy rozpalać ognisko. Mamy tutaj takie stanowisko, ale się zarymowało. Ja muszę sobie znaleźć zapałki. Mamy taką zwitkę, nie wiem, jakiegoś suszonego drewna, czymś może nasiąkniętego i to się bardzo łatwo podpala. Dobra, zapałki.
Mamy też takie cienkie drewienka, porąbane ładnie. Ustawiam z nich wieżyczkę i to nam się będzie ładnie rozpalało. Ja mam taką nadzieję oczywiście. No i można powiedzieć, że ognisko rozpalone. Za chwilę dorzucimy większe kawałki, no i już będziemy mogli siedzieć i się ogrzewać.
Kiełbaski już się tam pichcą, zaczyna pachnieć, kapie, także będzie jedzone. Ja już jestem głodna, nie mogę się doczekać. A chciałam Wam powiedzieć, żebyście pamiętali o kodzie zniżkowym. Na hasło Wiecznie Wolni otrzymujecie tutaj dziesięć procent zniżki na noclegi w Daczy, także korzystajcie. No i powiem Wam, że warto. Jeżeli chcecie uciec z miasta i zaznać trochę ciszy i spokoju i pochillować w lesie, to to miejsce jest naprawdę super. No ta wanna w ogóle z gorącą wodą, mega. Yy, sauna, w ogóle są tutaj trzy domki, więc jakbyście chcieli przyjechać tutaj w grupie, to też super. Każdy sobie rezerwuje jedną jurtę i sobie siedzicie i macie do dyspozycji cały ośrodek. Jest tutaj cisza, spokój, ognicho. Yy, no mówię, naprawdę, naprawdę coś niesamowitego, polecam. No i jest to bardzo blisko nas, czyli jak jesteście gdzieś z okolic Piły, Wałcza, to macie dość blisko tutaj do tego miejsca. Dobra ta kiełbasa.
Dobra.
Woda nam się nagrzała, więc zaraz tutaj wskakujemy. Zobaczcie, jak to tutaj fajnie wygląda. Nic dookoła nie ma. I do tego tutaj obok stoi sauna, więc y, kombo idealne. Zaraz wchodzimy. Woda już jest taka naprawdę mega przyjemna.
Od razu pokażę Wam, jak wygląda sauna. Sauna znajduje się tutaj tuż obok bali. Na wejściu mamy zestaw olejków eterycznych. Jeżeli ktoś korzysta, lubi, to jest tutaj dusz. Tak wygląda wnętrze sauny. Śmiało wejdzie tutaj z sześć osiem osób. Oczywiście trzeba pamiętać, żeby tę saunę odpowiednio wcześniej włączyć. I taki mamy widoczek na las sauny.
Zbliża się jesień, więc myślę, że to naprawdę będzie spoko czas, żeby tutaj sobie przyjechać i pochillować, ponieważ te wieczory będą już takie, wiecie, takie siakie, nijakie i wskoczyć do takiej bali, jak na dworze jest tak, wiecie, ponuro, to naprawdę miodzio. No i myślę, że zimą też tutaj jest spoko, dookoła śnieg, jak będzie. No i właśnie taka gorąca balia, mega. Dzisiaj już wracamy do domu, wpisuję się do księgi gości, jest taka fajna księga, tutaj wszyscy się wpisują i my też, Wiecznie Wolni też tutaj się wpiszą w to. Co mogę Wam powiedzieć na podsumowanie, to to, że tu jest naprawdę świetnie. Jeżeli chcecie spędzić czas w takim zacisznym miejscu, to tutaj będziecie naprawdę zadowoleni. Można zabrać tutaj psiaka, można w ogóle wynająć cały ten obiekt sobie i mieć trzy domki dla siebie, na przykład przyjechać tu z rodziną czy ze znajomymi.
Mm, można, faj-, co fajne jest, jak przyjedziecie tutaj sam na sam we dwoje, to tutaj jest też ta właśnie wanna, którą, e, możecie sami sobie przygotować, nalewacie tam wody, podgrzewacie, rozpalacie, e, i to trochę trwa, także lepiej sobie to zrobić wcześniej. Myślę, że tak cztery godziny wcześniej warto sobie to przygotować i pamiętajcie, że woda długo się spuszcza, także jakbyście chcieli na drugi dzień sobie to wszystko jeszcze raz przygotować, to rano spuśćcie sobie wodę i wtedy, yy, i wtedy się zabierajcie później, e, za przygotowanie, bo to wszystko trochę trwa, ale to jest taki fajny proces, e, można sobie tam pochillować, jak ta woda się nalewa i w ogóle. Także to jest, e, świetne. Świetna jest też sauna, e, balia, no i w ogóle tutaj te okoliczne tereny mega, nie? Można wziąć psa i pójść na spacer. Mm, co, no polecam, no polecam. Dajcie znać, czy chcielibyście tutaj wpaść i koniecznie napiszcie, jak już tutaj byliście. To dajcie znać, czy Wam się podobało, czy nie. A jak podobał Wam się dzisiejszy odcinek, to koniecznie zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie nasz kanał, bo już niedługo pokażemy Wam więcej pięknych miejsc, które można odwiedzić. Do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie, cześć, pa, hej!